Witam, Adam Kopyć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak udało mi się wydać książkę Mistrz Excela, czyli o akcji crowdfundingowej, praktyczny raport w Excelu książka, tak tutaj, no, tak ładnie to widać. No i właśnie jak działa crowdfunding, czym tam dokładnie jest i czy to jest sposób na pozyskiwanie funduszy. Tak widać, ile mi się udało pozyskać funduszy z zakładanej kwoty, ile było osób wspierających mój projekt, tak? I czy to właśnie jest dla Ciebie. No tutaj właśnie mamy tę akcję, stronę akcji, tak jest tutaj w funkcji ona nosi sporo, znaczy opisów jest sporo. No i tam będziemy przechodzić w poszczególnych krokach, jak to było realizowane, tylko troszeczkę właśnie będę tutaj się tak wspomagał opisem, który sobie zrobiłem. Ogólnie crowdfunding to forma finansowania społecznościowego, tak się mówi, czyli wspiera Cię tłum, tak, odpowiednio. No i teraz to jest taka rzecz, że takim najbardziej popularnym schematem crowdfundingu jest taki, że oferujesz jakieś nagrody, za co tak osoby wspierające dają Ci fundusze, no i jak odejmiesz tak koszt nagród i innych koszty od tego, co Ci ofiarowali za nagrody, no to ma Ci starczyć na stworzenie, wybudowanie czegoś, tak zrealizowanie pomysłu Twojego. I nagrody to są przeróżne rzeczy, tak, w dzisiejszych czasach e-booki, książki, mp3, płyty z muzyką, komiksy, gry, plakaty, szkolenia, koszulki, kubeczki. Wszystko w zależności od tego, co oferujesz. No akurat koszulki, tak, kubeczki to w większości już sytuacji standard, który jest oferowany, ale tak sięgaj wyobraźnią, co możesz, tak, co daje Twój produkt, co Twój pomysł, tak, Twoja inicjatywa chce zrealizować i co w zamian możesz dać. Tak ogranicza się wyobraźnia, no i przede wszystkim ograniczają się koszty. Im bardziej takie wymyślne produkty, tak, nagrody, no tym większe mogą być koszty ich wyprodukowania i dostarczenia, więc to musisz brać pod uwagę, tworząc akcję crowdfundingową. Ok, ale zacznijmy od początku, a właściwie prapoczątku, jak zaczynać powinna się akcja crowdfundingowa. Tak na przykładzie mojej tutaj książki, właśnie Mistrz Excela w 20 dni. I tu na początek mogę jeszcze wspomnieć o takiej rzeczy, że patrzcie, tytuł akcji crowdfundingowej to jest praktyczny raport w Excelu, czyli w trakcie realizacji zmienił się tytuł, ale zmieniła się też tutaj okładka. Tak moja pierwsza wstępnie projektowana wyglądała tak. To było parę zdjęć złączonych ze sobą. Tak, mój własny pomysł, coś trzeba pokazać, to jest właśnie jedna z ważnych rzeczy, jeśli chodzi o akcje crowdfundingowe. Pokazuj jak najwięcej, co już masz, coś zrealizowałeś, jakie masz pomysły. Ale właśnie Twoja akcja crowdfundingowa powinna się zacząć od faktycznego momentu zaczęcia zbierania funduszy. Czyli już wcześniej, tak, mówisz innym ludziom, że masz taki pomysł, że chciałbyś go zrealizować, no i planujesz prawdopodobnie zrobić to za pomocą crowdfundingu. No i to jest tak jedna z ważniejszych porad, jakie dostałem od Michała, tak, jakie poznałem od Michała Wawrzyniaka. I co to dokładnie oznacza? To znaczy, że przed, tak, jak masz pomysł, musisz go zaplanować, tak? Tu najlepiej zrobić sobie listę firm, blogów, czasopism, społeczności, tak, różnych organizacji, gazet, które mogą się Twoim projektem zainteresować się crowdfundingiem. Jeszcze troszeczkę w Polsce jest to zainteresowanie dodatkowe crowdfundingiem jako coś nowego. I tak możesz tutaj zainteresować się i dzwonisz. Dzwonisz, zanim się akcja zaczęła. Tak piszesz, zanim się akcja zaczęła. Bo w zależności tutaj od firmy, no to tutaj proces decyzyjny w niektórych firmach może trwać nawet kilka miesięcy w zależności od tego, od kwoty wsparcia i sposobu wsparcia, a typowa akcja crowdfundingowa to 30-60 dni. Moja z tego, jeśli dobrze pamiętam, to trwała 45 dni, zaczynała się w poniedziałek, a kończyła w środę. I co jest tutaj najważniejsze, jak dzwonisz i piszesz, że przygotuj się, że większość firm Ci odpowie tak nie. Tak w ogóle nie będzie zainteresowana tematem. Mnie wsparły tutaj dwie firmy, IT and Business Training i odpowiednio platforma iExcel.pl, tak internetowa, oraz tak firma znajomego przedsiębiorcy, tak troszeczkę tam wsparła, tak szerzyła dalej tą informację, Memfinder. Tak tutaj odpowiednio właśnie logo. No ogólnie tak mogę powiedzieć, że tak 1 na 10 firm, do których się tak zgłaszałem, to mi tak odpowiedziała pozytywnie. Ja się przede wszystkim jako trener Excela zgłaszałem do firm, z którymi już miałem wcześniej okazję współpracować przy jakichś szkoleniach. No i widać jedną firmę tak wspierającą, jeśli chodzi o właśnie szkolenia z IT. No, a z troszeczkę większą ilością firm współpracowałem, ale mówię, powodów na to, że nie będą współpracować, będziesz usłyszał bardzo dużo, albo będziesz słyszał ciszę. To też się często zdarza, tak? Nie mamy środków, nie uwzględnione to jest w budżecie, nie interesuje nas to, nie weźmiemy w czymś takim udział, bo nie potrafimy ocenić, czy pozytywnie wpłynie na wizerunek firmy, tak to już ładnie powiedziane. Albo po prostu trafisz na zły dzień osobę, z którą tak rozmawiasz, nie będzie miała ochoty i w ogóle nie będzie chciała Cię słuchać. Tak? Więc przygotuj się tak na dużo ciszy, wykrętów i odpowiedzi nie, zanim usłyszysz tak. Co ważne, powinieneś się na tym tak skupić. Czyli ktoś powiedział, że jest zainteresowany, fajne, to co robisz jest fajne, jak mogę Ci pomóc, tak? Albo tak czasami w niektórych proste rozwiązanie, tak, proszę, tu masz kasę, ta nagroda mi się podoba, dawaj, nie?
Proste powiązania, więc to jest jedna rzecz. No i tu, druga najważniejsza rzecz, jaką wyczytałem z porad Michała Wawrzyniaka, w pierwszej kolejności mów, dlaczego chcesz coś zrealizować, a dopiero później, co to jest, kim jesteś i dlaczego ty możesz to zrealizować. Tak, jakoś tak w biznesie, w takich marzeniach bardziej interesuje ludzi dlaczego niż co. No i w mojej sytuacji to był pomysł na książkę o Excelu. Kurczę, pasjonujący temat, po byku. I dlatego, że ja wiedziałem, chcę wydać książkę, miałem takie marzenia, no ale nie chcę wydać książki o Excelu, takich jak już na rynku polskim jest dużo, tak jest kilkadziesiąt pozycji, w większości jest pisana takim stylem wykładowym, który mnie nudzi. Wiem, że to dla większości osób na sam początek się nie nadaje, no, na pewno taki po prostu szukasz konkretnej informacji, to jest ok, ale jeśli chcesz się nauczyć, to staramy się ułatwiać to. Dlatego ja sobie wymyśliłem, że będzie książka pisana dialogiem, że tak będzie miała naszego głównego bohatera. Tak, to jest pan, no to jest Robert, tak, a tu jest jego przełożony, pan Zdzichu, tak, wiecznie niezadowolony. Antybohater, tak, czyli tu już z tych powodów książka może być ciekawsza. No i już tak już mamy ile tutaj kwiecień, mamy wrzesień, no to powiedzmy 5 miesięcy sprzedaży, już śmiało mogę powiedzieć, że tak, ten pomysł się sprzedał, no on się sprzedał już w momencie tak tworzenia książki akcji crowdfundingowej. To się ludziom spodobało, ale tak naprawdę faktycznie to widać, dopiero jak książka doszła do ludzi i się sprzedaje, że to się podoba, jeśli chodzi o nasze dane. No i tak też się powinieneś zastanowić, czym się możesz wyróżnić, bo tak jak tutaj napisałem, opisałem sobie, człowiek w różowym garniturze wśród 50 czarnych garniturach wyróżnia się, od razu go widać. I to ludzie zapamiętują, więc zobacz, zastanów się, czym Twój projekt się wyróżnia, czym jest fajny, ciekawy. Jak tu będziemy mówili, też potrzebne są emocje, żeby działać na ludzi. Tak, i no mi właśnie zależało, żeby się wyróżnić, dlatego właśnie też pomysł Roberta i pana Zdzicha, jeśli chodzi o to, tak między innymi te rzeczy, które wyróżniają tą książkę. Tak, ale przy okazji właśnie dotarcie, ułatwienie nauki Excela ludziom, bo mimo tej dużej ilości pozycji, bardzo dużo osób wciąż słabo sobie radzi z Excelem, mimo że tak dużo osób korzysta z Excela, tak? Wiedzą, mają podstawową informację. No i tu tak, to właśnie tak się w trakcie tych akcji crowdfundingowych i po nich Zaczęła mi się klarować ta wizja ułatwienia nauki rzeczy tak związanych programów IT. Najpierw ja muszę się czegoś nauczyć, później będę mógł uczyć innych coraz więcej rzeczy. No i tak kolejny pomysł, tak, to jest książka o VBA. Tak, też planuję ją wydać pewnie znowu właśnie za pomocą crowdfundingu. Tutaj specjalnie mówię, podkreślam, bo tak jak był tu przed chwilą nasz temat, że to jest właśnie ten moment, że mówię o akcji, zanim się zaczęła. Tu brać proszę przykład z tego po prostu, na tej zasadzie. I dalej. Wspominałem o Michale Wawrzyniaku jako patronie. Tak, jest tu patronem na Polak Potrafi, na Wspieram To. To jest osoba, która najwięcej zrobiła dla crowdfundingu. Z tego co wiem, tak, no, zawsze to się opieram raczej na własnej wiedzy, jakiejś tam opinii zasłyszanej i temu podobne. Dla crowdfundingu w Polsce. No i przede wszystkim jest autorem największej akcji crowdfundingowej w Polsce, Hejtoholik, tak? Ponad 600 tysięcy zebrane. Ok, no to w Polsce właśnie na portalach, właśnie, jakie warte portale są uwagi? Według mnie polakpotrafi.pl i wspieram.to. Tak, to są te dwa największe portale, o nich słyszałem, wiem, że są warte uwagi, warto na nich, tak, na jednym z nich najlepiej założyć sobie akcję, tak, który Ci bardziej odpowiada, na którym jest więcej produktów, no, projektów związanych z tym, co organizujesz, jak to tam odpowiednio wygląda. No i okej, no ja akurat wybrałem Polak Potrafi, bo jak tam zapisałem się, dostałem od razu dokładne instrukcje, co powinienem zrobić, jak przygotować stronę. Tak, jak zaczynasz, możesz się na tym wzorować. Ja się właśnie wzorowałem, łatwiej mi było przygotować stronę. Tam mogłeś tam zobaczyć, jak przejeżdżałem, że trochę informacji na tej stronie jest. Ok. No i tak jak wybierzesz, właśnie, przechodzimy, tyle już rzeczy omówiliśmy, a jeszcze tak naprawdę nasza akcja crowdfundingowa się nie zaczęła, bo tu jednak jest to ciężki kawałek chleba. W wielu sytuacjach zakładamy, nie masz funduszy, więc musisz poświęcić swój czas, żeby to zrealizować. Niektóre osoby mają fundusze, to mają później, tak jak będziemy o tym mówić, lepiej przygotowane filmy, wideo i całą otoczkę, tak akcję crowdfundingową lepiej przygotowują. Ale mój poziom to tak przypominam, tak wracamy, to jest około 5000. Tak tyle sobie obliczyłem, że potrzebuję na wydanie 200 egzemplarzy książki czarno-białych. Książka jest w kolorze, powiem później dlaczego. Ok, tak więc tu trzeba sobie sprawdzić, czy to jest dla Ciebie, czy na pewno podejmiesz ten trud, uważasz, że Twój projekt jest warty uwagi. No i jeśli już zdecydujesz się na to, to tak, ponieważ masz zacząć mówić przed, to w tym samym czasie możesz zacząć obserwować akcje innych osób, tak, co im się udało, co Ci się podoba na nich, co Ci się nie podoba. I jak obserwujesz, zwłaszcza te udane, tak w sekcji udanych, to możesz się autorów podpytać. No, ja tutaj akurat miałem okazję poznać troszeczkę Macieja Dudko, to ze względu na to, że on też właśnie za pomocą akcji crowdfundingowej wydał książkę, tak, zebrał fundusze na nią, no to się podpytałem parę rzeczy. Ty możesz znać Macieja, możesz nie znać Macieja, możesz znać jakieś inne osoby, albo nawet jeśli nie znasz, to szukasz osób, patrzysz projekty, pytasz się, prosisz o porady. No i oczywiście porad Ci też udzieli team zarządzający danym portalem, co powinieneś zrobić, co powinieneś tak przeciągnąć, jak tu wyglądać. No i pierwszą rzeczą, to już tam zaczynam wspominać o tym, film. Musisz mieć film na początek, w dzisiejszych czasach, tak na początku to akcji crowdfundingowej i ogólnie jeśli chodzi o promocję film, tak, musi być to realizowalny króciutki filmik, jeśli chodzi o dane i wykonujesz go tak profesjonalnie, jak umiesz. No i patrzcie, w tym momencie, a chwilka, gdzie ja tu mam, tak. W tym momencie coraz łatwiej o film, bo kamerka jest nawet w telefonie i tak profesjonalnie jak potrafisz, jaki ma sprzęt, to tak realizujesz swój film, realizujesz swój pomysł. Tak inaczej będzie wyglądała tak akcja promocyjna za 5000, która chce zebrać 5000, inaczej 50. To raczej jest oczywiste dla wszystkich ludzi. Tak, nie masz nawet telefonu z aparatem, no, szukasz jakiegoś znajomego, który ma kamerę i pożyczasz od niego na 1-2 dni, no chyba ci pożyczy. W tym kontekście robisz tak na to, na ile masz środki, nie masz środków na reklamę, promocję, to poświęcasz swój czas. No i ja tam właśnie dużo było poświęcenia mojego czasu przy realizacji poszczególnych pomysłów. Tak, zanim w ogóle tak pomysł wszedł w realizację, zanim się w końcu zdecydowałem, to przynajmniej pół roku minęło i w pewnym momencie stwierdziłem, że cholera, robię, bo inaczej nigdy nie zrobię. No, zrobiłem, udało się, cieszę się z tego, no i mam sporo fajnych rzeczy. Uff, dobra, no. I tu jest pewna właśnie rzecz, że jak nagrałem filmik, to z żoną zdecydowaliśmy, że druga połowa idzie jako pierwsza, bo filmik powinien być ciekawy, emocjonalny i przyciągnąć widza. A akurat u mnie wyszła druga połowa nudniejsza, więc najpierw przykuć uwagę tym ciekawszym, przez te kilkanaście sekund przyciąga, później zostaje jeszcze tam, żeby wysłuchać tych bardziej technicznych rzeczy. To już chyba wspominałem, że najpierw mówimy dlaczego, to jest w większości sytuacji ważniejsze dla ludzi niż kim jesteś, tak? Bo tak większość osób może Cię nie znać, Twoja społeczność może Cię znać, no to dla nich na początek to też nie jest aż takie istotne Kim jesteś, bo Cię znają. Więc najpierw najpierw dlaczego chcesz coś zrealizować, no i później jak, dlaczego takie masz środki, możliwości. I tutaj przy tej okazji jeszcze zamieniamy kolejnościami w części filmu. Wracamy, nie bój się zmieniać czegoś na stronie w trakcie realizacji filmu. Ja właśnie między innymi po poradach Michała Wawrzyniaka dokonałem tam pewnych korekt, zmieniłem, właśnie pisałem bardziej dlaczego, a nie co, tak, i czy jak. Ok. Kolejna ważna rzecz, nagrody. To już pokazywałem, tak, kubeczki, długopisy z logiem, tak, koszulki, są pomysły, jakie masz. Po prostu musisz pamiętać, że też koszt stworzenia nagród to są koszty i musisz to uwzględnić. No, ja ze względu na to, że jestem trenerem głównie pakietu Microsoft Office, to mogłem oferować kursy wideo, szkolenia, konsultacje i temu podobne rzeczy w nagrodach. No i właśnie, koszty i kwota minimalna. Kwota minimalna na akcji to jest tyle, że gwarantujesz, że Twój produkt, jak uzbierasz taką kwotę, będzie wydany w dobrej jakości. I dobrej jakości to znaczy, że ta kwota minimalna wystarczyła się na produkt dobrej jakości, nagrody, wysyłki tych nagród, promocję ewentualną akcji crowdfundingowej, prowizję dla portalu i platformy płatniczej, ale też podatki, tak? To wszystko musisz uwzględniać w akcjach crowdfundingowych. No i na przykładzie mojej akcji to było 200 czarno-białych książek. Tak? Pytałem się drukarni, ile będzie wydrukowało, szacowane tak 200 książek, 400 stron, ile to będzie kosztowało czarno-białe. No ja już wiedziałem, że tak książce taki by się przydał kolor, no ale tutaj będzie zaraz o tym, no to dużo większą kwotę musiałbym zebrać niż te 5200, które było minimalną kwotą. Ok, no i tutaj właśnie jaka ewentualnie społeczność, tak, bo no raz 5000 no wydaje się nie aż taką dużą kwotą, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że to jest książka o Excelu, tam około 3000 społeczności, głównie na kanale YouTube, no to może się okazać dużo trudniejsze niż jak się wydaje. No, do końca łatwo nie było, tak niektóre akcje rzeczywiście uzbierają kwoty minimalne bardzo szybko, inne powoli, systematycznie. U mnie to było bardziej to systematycznie, tak powoli, tak na standardowa górka na samym początku, tak, o ciekawe czy mi się uda, tak górka na samym początku, później spadek, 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 no i jeszcze górka na końcu, szczególnie tam po dodatkowych informacjach. Jak już wiadomo było, że akcja crowdfundingowa się uda. Ok, no i tu też właśnie jak akcja się udała po zakończeniu, to ja tutaj troszeczkę zaniedbałem kontakt z osobami wspierającymi. Wiem, że tak przy następnej okazji muszę o to lepiej zadbać. No i właśnie, co w sytuacji tej smutnej, kiedy się nie uda?
Tak też może się niestety zdarzyć, tak? Bo nie wiem, twój produkt mógłby, tak cała akcja mogła być źle przygotowana, twój produkt mógłby być nie tym, co ludzie chcą, może miałeś po prostu za małą społeczność i tak ze złym komunikatem do nich chodziłeś. Nieważne jaki jest powód, ty musisz wyciągnąć wnioski z porażki, tak tutaj przeczytacie sobie tekst, jest napisane porażki w cudzysłowach, bo na pewno na akcji crowdfundingowej czegoś się dowiesz, tak poznasz nowe rzeczy, cała tutaj, jeśli pierwszy tak raz zaczynasz, no, nowe rzeczy poznasz. Tak rozwiniesz swoje umiejętności, poznasz nowych ludzi i możesz, tak powinieneś wyciągnąć z tego wnioski, żeby to nie była faktyczna porażka, jeśli chodzi o to działanie, tak, no, bo na przykład właśnie przy tych wspierających. Ja miałem 100, z czego jedna osoba, tak, zainteresowała się projektem dużo bardziej, także sama z siebie, tak, to nie był mój znajomy, do którego pisałem, tak prosiłem go, żeby coś tam powiedział innym. Nie, to po prostu tak niejako człowiek, no, do którego dotarłem trochę w przypadku, tak przez to, że była akcja crowdfundingowa, że promowałem się tak jak umiałem, potrafiłem, spodobał mu się pomysł, tak, ten wygląd książki, pomysł na książkę, przepraszam, i promował dalej. No między innymi tak pisał do czasopism technicznych, między innymi Komputer Świat i Chip. No okej, tak, to wiemy. Może się nie udać, ale też może być w drugą stronę. Twoja akcja może przebić Twoje najśmielsze oczekiwania. Tak i szybko zdobędziesz 100% minimalnej kwoty, 200, 300, a może nawet więcej. Dlatego musisz pamiętać tak o tej pozytywnej stronie medalu, o progach, co jeśli uzyskasz więcej, tak? Będzie więcej osób zainteresowanych Twoim pomysłem. Tak, co jeśli uzbierasz 150%, 200, 300. Dopiero u mnie przy 300% tego minimalnego celu, tak, był sens 500 książek wydania w kolorze. Tak, to znacznie, tak kolor znacznie zwiększa koszty druku. Więc tak widać było, 300% nie uzbierałem, książka jest w kolorze, tak zaraz niedługo będziemy o tym mówić. No i tutaj właśnie mi się przypomniał cytat od Mariusza Szuby, który pierwszy raz go, tak ten cytat usłyszałem pierwszy raz od Mariusza Szuby. Przygotuj się na najgorsze, ale oczekuj najlepszego. Tak, czyli wiemy, zawsze może nam się powinąć noga, nie wyjść nam, ale możemy tak przebić nasze najśmielsze oczekiwania. Co wtedy? Trzeba dać coś widzom wspierającym, żeby widzieli sens wsparcia ponad ten minimalny próg, no tak, żeby ich też docenić. No i okej, ja zebrałem troszeczkę ponad 120% minimalnej kwoty, a książka jest w kolorze dzięki współpracy z redakcją Komputer Świat. Tak?
Trafiłem do nich, tak porozmawialiśmy, tak, znalazłem, tak, dzięki akcji crowdfundingowej udało mi się znaleźć partnera na dużo wyższym poziomie, dzięki czemu tak to on wziął na siebie koszty, ryzyko tak druku, redakcji, korekty, składu i reklamy. No, ale tak dzięki temu, no i też tutaj chyba jest napisane, też większość zysków idzie dla niego. To teraz tak przy około 700 sprzedanych egzemplarzach do tej pory zaczynają się zbliżać do wyjścia na zero. Więc to jest tak spore ryzyko, jeśli chodzi o tak rynek wydawniczy książek, jeśli chodzi o nasze dane, tak, szczególnie tak książek technicznych, które w wielu sytuacjach, jak książka o Excelu, przydałoby się, żeby była w kolorze. No, ale no, wracając, tu raczej się po tych kilku miesiącach wychodzą na zero, ale tutaj nasza współpraca sądzę, że też im się będzie opłacać, nie tylko mi, tak, bo tu już wspominamy, tu już pracujemy dalej, tak chociażby nad książką o VBA, no ale właśnie korzyści, tak, że jakie możesz korzyści, tak, bo sama kwota, którą zebrałem, to nic w porównaniu tego, że o, tutaj ten, że jest reklama w Komputer Świat i jeszcze tam w różnych czasopismach wspierających, składamy sobie, obskładamy, to powinno być mniej więcej widać parę właśnie tych, no mam te dwa czasopisma, gdzie jest ta reklama zamieszczona, więc takie są korzyści. No i największa korzyść, kurczę, gdzie ja no nie, sam nie śmiałbym o czymś takim, że moja książka jest do kupienia w Empikach. Szukałem jej na półkach, nie znalazłem, ale jako elektroniczna można ją kupić jak najbardziej. Ja sam mówię, sam osobiście bym nie dotarł przez akcję crowdfundingową, przez odzywanie się do różnych firm, czasopism, tak znalazłem tą jedną redakcję, jednego partnera, który tak bardzo dużo mi dał, tak podciągnął ten poziom, jeśli chodzi o działanie. No i tutaj mówię, tak będzie prawie na pewno książka o VBA w Excelu jako następna, tak znowu z Robertem, znowu jako rozmowa, bo widzę, że to ułatwia ludziom, tak szczególnie po niektórych mailach, komentarzach, rozmowę z tym, tak więc o, to też jest właśnie tak, wracamy tu. Akcja crowdfundingowa nie kończy się z tym dniem ostatecznym, czy zebrałeś fundusze, czy nie. Tak później jeszcze jest tak czas, jak przygotujesz ten produkt, bywa miesiąc, dwa, kilka miesięcy. No, mi się zakończyła chyba w listopadzie, książka została wydana w kwietniu, więc minęło trochę czasu, tak, proces redakcyjny, tak jeszcze no, wpasować się wszystkie rzeczy związane tutaj z redakcją Komputer Świat, trochę czasu. No i przede wszystkim zanim wydana została tak grubsza książka z akcji crowdfundingowej, też w współpracy z redakcją Komputer Świat powstała mniejsza, właśnie też promująca tą większą, tak żeby było już jakieś zapoznanie z autorem, żeby nie był tak za przeproszeniem, z marszu. Tak. I tu trzeba właśnie też wracamy. Komunikować, że coś chce się zrobić w różny sposób, różnymi kanałami. Tekst, wideo, audio, wydarzenia na żywo, listy mailingowe, różne kanały społecznościowe, blogi i innych osób, etc. Jeśli uważasz, że Twoja społeczność jest na wykopie, załóż sobie tam konto i no, pisz, po prostu pisz. Pisać trzeba, komunikować się, pokazywać, żeby to było znane, tak? Że ja pisałem do wszystkich znajomych na Facebooku, tak? W większości sytuacji jest tak, że nie znamy większości tych osób, ale pisałem, czyli w wielu sytuacjach to było dla większości osób spam. Ale mówię, no w ten sposób bym nie dotarł, nie zrealizował swojego marzenia. Teraz mogę się mniej akurat poruszać tymi kanałami, bo one są znowu, wracamy do tego, mniej efektywne. Mniejszy skład. Tak dla mnie tutaj spotkania na żywo raczej nie, webinary, przede wszystkim webinary, zasięg całą Polskę, to się sprawdzało już tam, tak szczególnie przy kanale na YouTubie, to realizowałem, to działałem, no ale to też wracamy. Kontakty ze znajomymi, firmami, czasopismami, rodziną, żeby rodzina w firmach mówiła, znajomi w firmach wspominali, żeby chociaż polubili stronę z akcją crowdfundingową. Ach, tak. To wracam do tego. Akcja crowdfundingowa to jest dużo pracy do przygotowania, dużo tutaj działamy. Tak, żeby przygotować stronę, filmy, nagrody, tak, to trzeba też odpowiednio opisać na stronie. To też jest dodatkowa praca. Pamiętać o odpowiednich zdjęciach pokazujących to, co robisz, informować swoją społeczność, co realizujesz, co myślisz w trakcie akcji crowdfundingowej, ale też po, o tym już wspominałem, także to jest ważne, żeby też mówić, tu pisząc ten tekst też mi przyszło do głowy, jak mogę jeszcze docenić te osoby wspierające, co zrobić, czyli zanim tak naprawdę ten film rzeczywiście pojawi się na YouTubie, na mojej stronie, to będzie też jakiś tam dodatkowy mailing do osób mnie wspierających, tak z dodatkową nagrodą, niespodzianką. Mogę, tak teraz mi przyszło do głowy, jak wróciłem do pomysłu tak, akcji crowdfundingowej. Więc jest tutaj dużo pracy, jeśli chodzi o akcję crowdfundingową, czyli przypomnę, tak, musisz mówić zanim zaczniesz, musisz się odpowiednio przygotować, tak pod względem wyliczenia kosztów, jak to będzie wyglądało, co w sytuacji, kiedy ci się powinie noga, że zrobią się opóźnienia przy tworzeniu Twojego produktu, realizacji Twojego produktu. Też na to trzeba się przygotować, no tak jak to akurat wspominałem w tym cytacie, tak? Przygotuj się na najgorsze, oczekuj najlepszego. Okej, więc tak, możemy się w pewnym momencie, jeśli stwierdzisz, że akcja crowdfundingowa jest dla Ciebie, uda Ci się ją zrealizować, cieszyć z tego. Ja się cieszę, tak, mam jedną książkę, drugą książkę, swoje produkty, mogę w nich chodzić, mogę pić z kubeczków, tak, z Robertem, mam własne, standardowe, no, proste długopisy firmowe. To są wszystko drobne bonusy, tak, z których ja się cieszę, które są związane z tym, że przeprowadziłem akcję crowdfundingową. Tak, mi sprawiło to dużo radości, no przede wszystkim, że się udała, tak, przede wszystkim, że współpracuję teraz z redakcją Komputer Świat i już chyba przynajmniej trzeci raz wspominam, planuję książkę napisać o VBA. Powtarzamy z różnych miejsc, tak, z różnych stron dochodzimy do naszego klienta, tak, tylko naszego widza, naszej osoby, która może nas wesprzeć. Tak, szukamy, kto może nas wesprzeć, jaka firma, jaki blog, tak, tutaj youtuber, etc. Myśl, zastanów się, czy to jest dla Ciebie, bo jak już wspominałem, sporo pracy, ale też jak się uda, to naprawdę może być dużo satysfakcji.